I cover up both my ears, 'cause right now, baby.
Hej, z tej strony Rost i na wstępie informuję, że nie jest to żadna teoria. Wszystkie informacje zawarte w tym materiale mają swoje potwierdzenia w fabule, która jest niezwykle skomplikowana. Przygotowanie tego filmu zajęło mi kilka godzin, a wszystkie informacje czerpię z różnych, rozmaitych źródeł. Najważniejsze źródła podam właśnie w opisie tego materiału. A do tego dzisiejszy materiał będzie uzupełnieniem historii, a właściwie to fabuły naszego Fortnite'a. W tym filmie poruszę wiele faktów, które większość youtuberów przeoczyła, bądź też o nich po prostu nie wiedziała. Oczywiście owy materiał jest uzupełnieniem poprzedniej części właśnie tego typu. Link do poprzedniego odcinka wyświetla wam się teraz w prawym górnym rogu ekranu. Jeśli go już obejrzycie, to wróćcie tutaj, a ja uzupełnię dzisiaj wszystkie informacje na temat naszej kostki, na której skończył się właśnie poprzedni materiał. Także życzę wam miłego oglądania, a my zaczynamy. Jeśli już obejrzeliście poprzedni materiał, to zapewne wiecie, jak zaczyna się nasza historia Fortnite'a. Ale nie wiecie pewnie tego, iż nasza kostka, czyli Kevin, jest tak naprawdę naszą burzą, która w każdej gierce się pomniejsza. Wiemy to z trybu Ratowanie Świata. Na tym właśnie trybie fabuła jest tak rozwinięta, że aby ją wam przedstawić, musiałbym nagrać wam materiał bez wątpienia rekordowej długości, jeśli chodzi o filmy dotyczące Fortnite'a, a w szczególności jeżeli chodzi o filmy dotyczące fabuły w Fortnite'cie, bo na pewno w pięciu godzinach opowiadania bym się nie wyrobił. Dlatego historię z ratowania świata będę upraszczał jak najbardziej to jest możliwe i skupimy się tylko na tej z naszego Battle Royale'a. A więc tak, jak już usłyszeliście, nasz sześcian to burza. I jest to ta sama energia, to samo zło, ale wchodząc w szczegóły tego faktu dowiedzieć się możemy, że Kevin, czyli kostka, jest źródłem mocy dla zatrutej pary wodnej, znanej wszystkim dobrze pod nazwą burza. I to nie jest tak, że zmyślam, w opisie wstawiam wam linka do materiałów, które trwają około dwie godziny. Są one właśnie między innymi na ten temat. Wszystkie te informacje pochodzą głównie z ratowania świata. Niestety przedstawione są one po angielsku, no ale oczywiście potwierdzają w stu procentach to, co wam teraz mówię i to, co zaraz usłyszycie. Przejdźmy teraz do całej historii naszej kostki w świecie Fortnite Battle Royale. Otóż dawno temu na ziemię Fortnite spadła kostka, która wydzieliła z siebie zatrutą parę wodną, znaną oczywiście jako burza. I stworzyła w ten właśnie sposób potwory, które znamy jako nasze zombiaki. I nie bez powodu mówimy na nie zombiaki, ponieważ owe potwory zostały stworzone przez zmutowanie właśnie ludzi. Wiele wieków później kostka powróciła do naszego świata z niewyjaśnionych powodów. Niedługo po pokonaniu Króla Burzy, który był tylko fałszywą formą stworzoną przez sam sześcian w celu pokonania swoich wrogów, przybysz dostał się do środka kostki w celu zniszczenia ciemności od środka, co widzieliśmy na wydarzeniu z wybuchu kostki, kiedy podleciał do nas ten motylek w kształcie wyrwy. Wiemy tutaj, że osobą, która miała się dostać do tego świata, jest właśnie przybysz. Wiemy to z informacji zawartych w ratowaniu świata, a skoro w Battle Royale mamy skina właśnie pod tą nazwą, to bez wątpienia ten skin musi być naszym wspomnianym przybyszem. Ciemność reprezentowana była przez formę motyla nieprzypadkowo, ponieważ jest to po prostu taka podpucha w stylu tych filmowych. Wiecie, coś w stylu jak w filmach mamy na przykład staruszki i dzieci i później okazuje się, że te dzieci czy tam staruszki były opętane, byli jakimiś mordercami, czy tego typu właśnie sytuacje i właśnie dlatego kostka przyjmuje postać motyla, ponieważ to co niewinne jest najmniej podejrzane. Okej, ale dokładniej do tego tematu wrócimy za chwilę, a teraz przejdźmy do tego, co wydarzyło się po Twin Peaks, pochodzącego właśnie z ratowania świata. Jak pewnie niektórzy wiedzą, w Twin Peaks znajdowały się najbardziej potężne wersje kostkowych potworów. Nie posiadały one już fragmentów słabego i spowalniającego ludzkiego ciała, stali się przy pomocy kostki po prostu czystą skałą, co uczyniło ich bez wątpienia silniejszymi. Te postacie oczywiście widzimy często w Battle Royale'u, dlatego właśnie potwory, które widzimy początkowo w ratowaniu świata, a te, które widzimy w Battle Royale'u, wyglądają inaczej, ponieważ są już ulepszone, co sugeruje, że Battle Royale w stu procentach musi dziać się właśnie po ratowaniu świata, czyli jest to po prostu taka przyszłość. Dopiero po zakończeniu fabuły ratowania świata, która tak by the way nie jest do końca zakończona, kostka zostaje wygnana. Niestety nie jest podane dokładnie, jak to zostało uczynione, ale wiemy, że kostka została wypędzona do środka, czyli tego tajemniczego miejsca, gdzie zobaczyliśmy ją w postaci motyla. Dobra, wiecie już o środku, ale tak naprawdę nie wiecie nic o tym środku, o co w ogóle tutaj chodzi. Także wyjaśnię wam teraz, jak działa ogólnie nasz świat Fortnite'a. Otóż w Fortnite mamy trzy wymiary. Na potrzeby filmu nazwiemy sobie je X, Y, Z. Oprócz tych wymiarów mamy też jeden wymiar, który nazwiemy sobie wymiarem czasowym, czyli ogółem mamy cztery wymiary. Więc jeśli istnieje wiele wszechświatów, to spytacie mnie teraz, co jest między nimi? Czy jest tam po prostu jakaś pusta przestrzeń? Otóż nie. Jest tam pewne małe miejsce nazwane właśnie tym naszym środkiem. A teraz wyjaśnię wam, jak to mniej więcej działa. Otóż wiecie, że na Battle Royale'u pojawiły się kilka sezonów temu szczeliny i wchodzenie właśnie w szczeliny, czyli te nasze wyrwy, jest można powiedzieć nieprzewidywalne, ponieważ mimo iż działają i pomagają nam w podróżowaniu, to nie mają na nas dobrego wpływu. Działa to mniej więcej tak jak z pękniętym ekranem telefonu. Niby telefon działa, no ale nie jest to dla nas tak do końca przyjemne, no po-, ponieważ nam ekran pękł i będzie trzeba to pewnie wymienić, no ale nadal da się korzystać. Natomiast inaczej było z wyrwą, która była ustabilizowana, pewnie ją pamiętacie, znajdowała się tam, gdzie obecnie mamy nasz wulkan. I ta właśnie wyrwa nie znikała, ponieważ była przez nas kontrolowana, przez tych naukowców, którzy prowadzili nad nią badania. A teraz wyjaśnię wszystkim, jaki był właściwie cel startu naszej rakiety przybysza. Otóż, kiedy wchodzimy w wyrwę, to one zawsze nas, możemy powiedzieć w cudzysłowie, wypluwają z powrotem, dlatego przybysz przy odpaleniu swojej rakiety nie poleciał prosto w niebo, tylko wykonał kilka prób aby finalnie przedostać się do środka, ponieważ musiał uzyskać na tyle dużą prędkość, aby utworzyć na tyle dużą szczelinę, aby dostać się właśnie do tego naszego środka, czyli e, możemy powiedzieć tego miejsca między światami. Środek jest miejscem bardzo niebezpiecznym i poruszanie się w tej przestrzeni może również zmienić historię. Mówię tutaj o możliwości między innymi cofania się w czasie, tworzenia innych czasoprzestrzeni i tym podobne. Jest to wszystko oczywiście potwierdzone. Niektórzy uważają, że po wydarzeniu z motylem przeszliśmy na nową oś czasu. Jednak jest to nieprawdą, a samo wydarzenie jest następstwem eksplozji sześcianu, co potwierdzają między innymi pisarze Epic Games. Do tego dowiedziałem się, że Battle Royale dzieje się w stu procentach po wydarzeniach z ratowania świata, co już wam wcześniej wspomniałem, i kostka w momencie, kiedy pojawiła się na naszym Battle Royalowym świecie, próbowała znowu przejąć nad nim kontrolę. Dlatego nieprzypadkowo wpadła do wody, ponieważ kostka, jak już wcześniej wspominałem, zasila burzę, która składa się z zatrutej pary wodnej. Jednak kostce plany do końca nie wypaliły, ponieważ ludzie Ateny zaatakowali kostkę w czułe miejsce. Niestety nie udało mi się dowiedzieć do końca, który skin jest tą naszą Ateną, czyli boginią sprawiedliwej wojny, ale za to przy okazji szukania informacji na temat tego skina dowiedziałem się między innymi, że nasz ogar wojny był jej jednym z najlepszych żołnierzy. A wracając do tematu kostki, to armia właśnie naszej Ateny zaatakowała Kevina dokładnie w miejsce, gdzie magazynował całą swoją energię. Dlatego po, też po długim natarciu miejsce to uszczelniło się i spowodowało eksplozję. A teraz z powrotem wracamy do tematu świata w środku. Otóż w tym miejscu czas działa bardzo dziwnie, jak już o tym pewnie wspominałem. Spotkaliśmy tam motyla, który, jak już wiecie, jest wcieleniem naszego zła. Oczywiście nasz przybysz o tym nie wie i uświadamia to sobie dopiero w momencie, kiedy zostaje z powrotem odesłany na ziemię. W tej chwili słychać jest pewien dźwięk, a dokładnie jakiś wybuch, który charakterystyczny jest dla naszej kostki, przez co przybysz uświadamia sobie, że został przez motyla oszukany i będzie musiał teraz z powrotem dostać się do tego świata, aby wykonać swoją misję i zniszczyć zło od środka. W tym momencie historia kostki się urywa, ponieważ Epic Games nie zakończyło jeszcze tej historii, przez co musimy czekać na dalsze informacje. Ale prawdopodobnie obecnie, jak zauważyliście, helikopter lata wokół mapy i y, obecnie zaczął latać dookoła miejsca, w którym wybuchła kostka. Wiadomo jest, w jakim celu to robi, ale wszystko, jak już pewnie się domyślacie, związane jest z naszą kostką, więc coś z tym tematem będzie się działo. Do tego jeszcze w miejscu, gdzie przybysz budował swoją rakietę, zaczął pojawiać się jakiś dziwny dym, co może sugerować, że przybysz niedługo będzie wznawiał swoją pracę nad rakietą i ponownie będzie chciał wyruszyć do naszej kostki, do tego świata, aby ją w końcu finalnie zniszczyć, ale to akurat nie jest potwierdzone, to jest akurat mój domysł. I co, w tym momencie mam nadzieję, że wszystko dla was jest teraz w ogóle jasne i mam nadzieję, że zrozumieliście to, co chciałem wam przekazać, bo jak sami widzicie, fabuła naszej gry jest bardzo skomplikowana, ale po kilkunastu godzinach pracy nad tym właśnie materiałem udało mi się rozgryźć wiele ciekawych wątków. Dlatego jeśli materiał wam się spodobał, pamiętajcie, aby zostawić łapkę w górę pod tym filmem, aby poprawić swoje statystyki w Fortnite, ponieważ każdy jeden like to jeden kill, jaki wykonacie na żołnierzach naszej potężnej kostki i tym samym przyczynicie się do jej zniszczenia. Oczywiście, jeśli chcecie więcej filmów tego typu, dajcie znać w komentarzu na dole. Ja osobiście chętnie mogę wam przygotować co jakiś czas taki materiał fabularny, w którym dowiecie się wiele informacji, o których prawdopodobnie nigdy byście się nie dowiedzieli. A mówił do was oczywiście Rost, trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnych materiałach już niedługo. Hej!